Dzień dobry, kochani. Dzisiaj zaczynamy nową serię językową, troszkę francuskiego, czyli po francusku to brzmi un peu de français. I zobaczmy sobie, od czego zaczniemy. Zaczniemy od czasownika być, oczywiście. Czasownik być w bezokoliczniku brzmi être. Graficznie wygląda to w ten sposób, że nad pierwszym e mamy chapeau chinois, czyli chiński kapelusik, a mówiąc gramatycznym językiem l'accent circonflexe. I zobaczmy, jak odmienia się ten czasownik przez osoby i liczby. W pierwszej osobie liczby pojedynczej brzmienie jest następujące. Je suis. Je suis. Tego e tutaj nie czytamy prawie w ogóle, to jest je. Je suis. To jest e zamknięte w wymowie. Suis, jak widzimy, suis, ostatnie s też jest nieme. Jesteś brzmi tu es. Tu es. To u to czytamy takim ściągniętym dzióbkiem. Ściągamy usta, u, u, u. Usta są ustawione jak do wymowy literki U, ale wymawiamy i, czyli wychodzi nam u. Tu es. I też tutaj wymawiamy tylko to pierwsze e, a s pozostaje nieme. Trzecia osoba, on jest, brzmi il est, ona jest elle est. Czyli podobnie zachodzi też tutaj w wymowie ta zasada, że ostatnie te spółgłoski są niewymawiane, wymawiamy tylko e. Następnie liczba mnoga. My jesteśmy brzmi nous sommes. Nous sommes. To jest N O U S. Wymawiamy nous, nous, my. Sommes, S O M M E S. Też E S jest nieme, czyli sommes. Druga osoba, W Z, W Z. Tutaj jest łączenie obowiązkowe pomiędzy S i samogłoską, na którą zaczyna się następujący wyraz. Jest to tak zwane la liaison obligatoire. Zawsze tak będziemy łączyć słowa w języku francuskim, stąd mamy wrażenie płynności. Często, że te słowa jakby jedno przechodzi w drugie. Ale o tym będziemy się może kiedy indziej Rozmawiać sobie. Wtedy, jeżeli mamy takie la liaison obligatoire, to z tego S wychodzi Z. Tutaj niewyraźnie troszkę napisałam to Z. O, może tak będzie wyraźniej. W Z, W Z, czyli jesteście. Trzecia osoba liczby mnogiej brzmi następująco. Ils sont, oni są, ils są. I tutaj też popatrzcie, il, s, ostatnia spółgłoska tego słówka jest niema. Natomiast są jest, tutaj przechodzi w nosowość. Mamy, robi się z tego O N samogłoska nosowa. I tak zazwyczaj będzie w pisowni O N, będzie on, on, on. Następnie elles sont, elles sont, one są. Podobnie bardzo brzmi. Zobaczmy sobie teraz zdania. Pierwsze zdanie. Je suis polonais. Je suis polonaise. Je suis polonais. Jestem Polakiem. Je suis polonaise. Jestem Polką. Tutaj końcówka rodzaju żeńskiego zaznaczona jest ostatnim e na końcu. I wtedy to s staje się y, dźwięczne, staje się z, dźwiękiem z, polonaise. I trzeba to y, zaznaczyć w wymowie bardzo jasno, bardzo wyraźnie. Druga osoba, tu es français, ty jesteś Francuzem, a jeżeli chcemy powiedzieć to do dziewczyny, to będzie to wyglądało w ten sposób. Tu es française, czyli zasada jest ta sama, dorzucamy sobie do męskiej formy samogłoskę e, która wprawdzie będzie niema, natomiast to s stanie się dźwięczne i będzie brzmiało jak z. I to musi wybrzmieć w wymowie. Française. Następnie mamy il est français, on jest Francuzem i elle est française. Tak? On jest Francuzem, ona jest Francuzką. Już zasadę tworzenia rodzaju żeńskiego tego przymiotnika znamy, że dorzucamy na końcu e i to s staje się z. Zobaczmy teraz liczbę mnogą. Nous sommes Polonais. Jesteśmy Polakami. Albo nous sommes Polonaises. Z tym, że tutaj mało tego, że mamy jeszcze mamy z, z oznaczenie rodzaju żeńskiego, to jeszcze na samym końcu dorzucamy jeszcze jedno s. Oprócz tego e dorzucamy jeszcze jedno s i to jest wtedy wyznacznik liczby mnogiej rodzaju żeńskiego, polonaise.
Polonaise, Polonaise, Polonaise. To E E, jak widzimy, też jest nieme. Druga osoba liczby mnogiej, vous êtes français, wy jesteście Francuzami, ewentualnie jesteście Française, vous êtes Française. Tutaj na tej samej zasadzie tworzymy liczbę mnogą rodzaju żeńskiego tego przymiotnika. I zobaczmy ostatnią osobę, trzecią liczby mnogiej. Ils sont Polonais, oni są Polakami, albo ils sont Français, bo to jest liczba mnoga i wtedy ten przymiotnik zostaje w swojej podstawowej formie, takiej z liczby pojedynczej. Natomiast w liczbie, w rodzaju żeńskim te zmiany tutaj oczywiście następują i wygląda to w ten sposób, że elles sont polonaises, one są Polkami, ewentualnie elles sont françaises, françaises. Tutaj nie podkreśliłam tych ostatnich tutaj naszych literek. Tak to wygląda. Zdanie dodatkowe, la vie est belle. Życie jest piękne, czyli tutaj też mamy nasz czasownik être w trzeciej osobie liczby pojedynczej. La vie to jest życie, e wiemy już, że to znaczy jest, belle piękna, życie jest piękne, bo tutaj uzgadniamy do rodzaju żeńskiego, więc piękna. No i jak tradycja każe, musi być jakaś praca domowa. Praca domowa w języku francuskim to jest devoir à la maison. I zobaczmy sobie kilka prostych zdań. Anna jest Polką, André jest Francuzem, oni są Francuzami, one są Polkami. Życzę Wam, kochani, fajnego weekendu, jako że dzisiaj mamy piątek. I do następnego razu. Bye, bye!